Cześć, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku Daily na FastCodzie. Dzisiaj chciałem wam przedstawić plugin na anti-grief pod box P V P, kiedy po postawieniu danego bloku, który macie w konfigu, usuwa się po danym czasie, który też ustawiacie w konfigu, a więc no, przechodzimy do odcinka. Dodam jeszcze, że aby pobrać plugin, wymagania macie teraz na ekranie, wystarczy je spełnić pod tym filmem. Do pobrania plugin będzie na Discordzie, ale też chciałbym zaprosić was na mój serwer fast P V P kropka net. Już niebawem wystartuję z trybem box P V P, także no, możecie wyczekiwać. No a ja już nie przedłużam, zapraszamy do odcinka. Więc tak, plugin jest bardzo szybki, no i bardzo prosty w działaniu. Jedyne co posiada w konfiguracji to listę bloków, które mają być usuwane, gdy gracz nie ma permisji i po ilu sekundach mają być usuwane. A więc tak, aby plugin działał, gracz nie może mieć permisji, w przeciwnym razie blok po prostu nie zniknie. W konfigu mam ustawione, że na przykład jest stone i on, jeżeli ja nie mam permisji, to zniknie po postawieniu po bodajże dziesięciu sekundach. A więc postawiłem teraz blok. Jak widzimy, blok zniknął chyba po dziesięciu sekundach, albo ja tam piętnaście ustawiałem. W każdym bądź razie nie pamiętam, macie to do konfiguracji. Tak naprawdę ten plugin jest taki mikroskopijny, ale co, przydatny bardzo. Jeżeli nie chcecie mieć całej mapy zgrifowanej, no to polecam, nie? Wymagania mieliście na początku odcinka, a ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku Daily. Siema!